Hejo, ten odcinek będzie o tym, jak spakować kosmetyki do włosów kręconych na wyjazd, na jakie zestawy postawić i jak przy tym wszystkim nie zwariować. Zapraszam do oglądania dalej. Przede wszystkim zaczniemy od tego, że nie każdy wyjazd jest taki sam. Zdarza się, że mamy całodobowy dostęp do prysznica, możemy robić co chcemy z tymi włosami, mamy mnóstwo czasu i mnóstwo e, możliwości, a czasami na przykład wyjeżdżamy na jakieś biwaki, na namioty i tak dalej. I po prostu tych pryszniców za bardzo nie ma, ewentualnie są, ale są naprawdę ograniczone możliwości czasowe, czy na przykład ilościowe, jeśli chodzi o bagaż, wielkościowe, jeśli chodzi o bagaż, e, więc postaram się też i te aspekty poruszyć. Na początku zwrócę Wam uwagę na pewną rzecz. Wyjeżdżamy na wakacje, a wakacje to jest odpoczynek, więc przede wszystkim nie skupiałabym się podczas wakacji na włosach. Ja wiem, że czasem chcemy jakoś ładniej wyglądać, jest jakaś impreza, jakieś wyjście do restauracji, do baru i tak dalej, albo na przykład chcemy jakąś fotkę na Instagrama, to jest jak najbardziej zrozumiałe. E, tylko pamiętajcie, żeby gdzieś tam się nie zagubić w tym wszystkim i jednak korzystać z tych wakacji, korzystać z tego czasu wolnego, ewentualnie z tego czasu, który spędzamy z bliskimi, a nie cały czas pod prysznicem. Przy biwakach, namiotach i czymś w tym stylu e, raczej stawiałabym na minimalizm, jeśli chodzi o ilość produktów, jakie zabieramy ze sobą, e, ponieważ raczej kiedy wybieramy się na takie wakacje, na takie wczasy na, pod namiotami, e, to raczej nie stawiamy na jakąś nie wiadomo jaką wygodę, <laughs> tylko raczej stawiamy na minimalizm, na mniejszą ilość rzeczy i nie skupiamy się na tym, żeby jakoś pięknie podczas tego wyjazdu wyglądać, tylko po prostu cieszymy się naturą, cieszymy się czasem spędzonym z bliskimi, e, więc tutaj po prostu wzięłabym coś przede wszystkim do mycia włosów, do mycia skóry głowy. I właśnie ci, co są na metodzie Curly Girl, mają trochę łatwiej, bo mogą na przykład wziąć jedną maskę myjącą i tym sposobem załatwić sobie i mycie skóry głowy oraz odżywianie włosów na długości. Wtedy na przykład sprawdzi się jakaś maska emolientowa, załóżmy z substancjami myjącymi, wtedy możemy właśnie myć nią skórę głowy, ewentualnie też nakładać ją na długość. Jeśli są na przykład osoby, które korzystają z łagodnych szamponów i nie wyobrażają sobie przeskoku na maskę myjącą na czas wyjazdu, to, to oczywiście mogą zabrać ze sobą swój szampon łagodny. I tutaj pytanie do nich, czy chcą jednak nakładać dalej maskę na włosy po umyciu szamponem, czy raczej wolą pozostawić włosy samodzielnie do wyschnięcia i się tym aż tak nie przejmować i odkupić się nieco po wyjeździe, czyli po prostu odżywić te włosy bardziej po powrocie do domu. Jeśli chcemy postawić na taki minimalizm kosmetyczny, to przede wszystkim postawiłabym na kosmetyk myjący do skóry głowy i coś na końcówki, czyli serum silikonowe, ewentualnie olejek, które zabezpieczą włosy przed mechanicznym uszkodzeniem. W przypadku biwaków, namiotów i tak dalej raczej nie stawiałabym na stylizowanie włosów, raczej wtedy spinamy włosy w koka, w warkocza czy w kucyk. Po prostu nie chcemy się z nimi bawić, nie chcemy nad nimi ślęczeć, e, więc raczej tutaj nie pakowałabym stylizatorów. Na pewno wielu z Was zdarzyło się kiedyś spalić swój przedziałek. Ja zrobiłam to, przyznaję się, tydzień temu. Miałam bardzo czerwony przedziałek, skóra głowy mnie strasznie bolała. E, niestety dlatego, że nigdy nie noszę nakryć głowy, a to jest mój błąd, ponieważ powinno się chronić włosy przed promieniowaniem U V, Oraz oczywiście właśnie skórę głowy przed spaleniem, więc tutaj też e, nakłaniam Was, <laughs> żebyście jednak brali ze sobą zawsze jakieś nakrycie głowy, czy jakąś czapkę z daszkiem, czy jakiś kapelusz, czy chociażby chustkę jakąś, e, która też może posłużyć jako ozdoba do Waszej fryzury, na przykład do warkocza, do, do koka, do kucyka, czy na przykład do rozpuszczonych włosów, e, więc taka chustka byłaby naprawdę bardzo fajna, z jakiegoś na przykład naturalnego materiału, byłaby też przewiewna, e, czy właśnie jakieś takie czapki, kapelusze i tak dalej, to jest bardzo ważny aspekt. No i dobra, koniec z biwakowaniem, przechodzimy teraz do hotelu. W hotelu mamy już trochę większe możliwości, mamy większą możliwość korzystania częściej z prysznica, korzystania częściej z łazienki, więc też chętniej zabieramy większą ilość produktów. Ale na przykład kiedy wyjazd trwa tydzień, czy na przykład dwa tygodnie, to nie chcemy zabierać połowy łazienki, połowy wszystkich naszych kosmetyków i nie chcemy tych wszystkich opakowań dużych wsadzać do naszej walizki. I wtedy z pomocą przychodzą nam małe opakowania, do których możemy przelać nasze produkty. To się sprawdza na przykład w przypadku e, lotów samolotem, bo pewnie wiecie dobrze, że samoloty e, mają jakąś tam określoną ilość, określoną wielkość pojemników z płynami, jakie można wnieść na pokład. Ale jeśli chodzi oczywiście o dokładną ilość, to Wam jej nie powiem, bo nawet nie pamiętam, nawet nie wiem. Ale jestem pewna, że każde linie lotnicze mają coś takiego wypisane w swoim regulaminie. Więc takie pojemniki na kosmetyki, na szampony, na maski i tak dalej możecie kupić właśnie śmiało w Rossmannie. Tam są takie na przykład buteleczki, takie specjalne na odżywki, na szampony, ewentualnie jeszcze takie są małe słoiczki, do których możemy na przykład wlać żel stylizujący albo krem. Ale jeżeli nie chcecie wydawać pieniędzy na te pojemniczki z Rossmanna, ponieważ nie chcecie dawać na to kilku złotych za kawałek plastiku, to za kawałek plastiku możecie też dać kilkadziesiąt groszy. I faktycznie ta opcja może trochę mniej ładnie wygląda, ale dalej spełnia swoją funkcję, te pojemniki są bardziej pojemne. I tutaj chodzi mi o pojemniki na mocz. Może nie brzmi to zbyt pięknie, ani też nie zrobicie sobie z tymi pojemnikami zdjęcia na Insta, ale faktycznie to są bardzo dobre pojemniki, bardzo szczelne pojemniki, które kosztują właśnie kilkadziesiąt groszy i naprawdę przez większość czasu, kiedy już miałam gdzieś wyjeżdżać i szukałam jakichś takich pojemników, stawiałam na te, ponieważ są tańsze, są bardziej pojemne i są pod ręką, ponieważ są naprawdę w każdej aptece, po prostu wystarczy poprosić pojemniki na mocz. Ja tak często wykorzystuję pojemniki na przykład po pudrach, czy na przykład po kremach do twarzy, czy po jakichś balsamach do ciała, albo na przykład po jakichś maskach czy odżywkach, które są w słoiczku do włosów, więc jak najbardziej można wykorzystywać takie pojemniki i ja z chęcią to robię bardzo często, tak wlewam sobie jakieś produkty do takich pojemników, ewentualnie komuś oddaję w takich pojemnikach próbki. Jeśli chodzi o takie typowe gadżety i akcesoria, które warto zabrać ze sobą na wyjazd, to przede wszystkim jest to e, dyfuzor. Nie trzeba koniecznie brać suszarki, jeśli na przykład jedziemy e, gdzieś do hotelu, ponieważ zazwyczaj w hotelach e, są już suszarki w pokojach, ewentualnie takie informacje możecie sobie sprawdzić e, na stronie danego hotelu e, i wtedy, kiedy jest już taka suszarka, to wystarczy wziąć ze sobą po prostu zwykły dyfuzor. Często na przykład bywają takie dyfuzory, które są uniwersalne i mają głowicę z gumy, początek ten z gumy, który dopasowuje się do każdej suszarki i na przykład taki dyf- takim dyfuzorem jest dyfuzor Gamma. On ma tutaj, jeśli nie wiem czy zobaczycie, mam nadzieję, że tak, że wystarczająco będzie jasno. Tutaj ma gumę, więc naprawdę kiedy nakładamy go na jakąkolwiek suszarkę, to on się dopasowuje do niej, do jakiejkolwiek suszarki się naprawdę dopasowuje cały czas, e, więc tutaj nie ma tego problemu, możemy zabrać go gdziekolwiek chcemy i korzystać z jakiejkolwiek suszarki i będziemy po prostu pewni, że on będzie do niej pasował, ponieważ dopasuje się dzięki tej swojej gumie. Ten dyfuzor dostałam akurat ze sklepu loczek kropka p l, który za jakiś czas będzie się otwierał. Jego dalsza, taka szersza, może bardziej dokładna recenzja e, niedługo powinna się pojawić też i na kanale. W przypadku biwaków, namiotów i tak dalej raczej nie stawiamy na dyfuzor, ponieważ wtedy też zazwyczaj nie mamy prądu, e, więc i suszarka nie jest potrzebna. Raczej wtedy podczas lata już nam włosy naturalnie łatwiej schną, e, tylko wtedy warto po prostu zabezpieczyć te włosy olejkiem albo serum silikonowym, ponieważ słońce i tak niszczy włosy, szczególnie na przykład kiedy są mokre i wysychają i schną właśnie na tym słońcu, więc warto wtedy wziąć pod uwagę zabezpieczenie końcówek. Kolejnym gadżetem, który warto ze sobą zabrać, jest ręcznik z mikrofibry, ewentualnie jeśli na przykład nie mamy zbyt dużo miejsca, to koszulka bawełniana. Mój ręcznik z mikrofibry Wam tutaj podlinkuję pod filmem, w opisie filmu. Mam go z Hebe i naprawdę uwielbiam go, jest przegenialny, w ogóle nie puszy włosów, bardzo ładnie odsącza z nich wodę. A jeśli chodzi o koszulki bawełniane, to chyba każdy ma taką dużą po domu koszulkę, ewentualnie taką na W F. Takie koszulki idealnie sprawdzają się do wycierania włosów. Kolejnym gadżetem, o którym nie warto zapominać, jest szczotka, ewentualnie grzebień, ponieważ często na przykład kąpiemy się w słonej wodzie, która kołtuni nam włosy. Wychodzimy z tej wody z takim jednym wielkim kołtunem i później nie możemy tych włosów rozczesać. I gdy zapominamy szczotki, dzieje się jeszcze gorzej i na kolejne dni mamy coraz większego kołtuna, więc radziłabym po prostu wziąć ten grzebień, wziąć szczotkę i o tym naprawdę pamiętać i rozczesywać włosy podczas mycia, ewentualnie przed myciem na sucho. Kolejna sprawa to gumki do włosów, ewentualnie jakieś wsówki, spinki i tak dalej, akcesoria ogólnie do włosów, do fryzur, e, ponieważ często właśnie, tak jak wcześniej powiedziałam, lubimy związywać włosy podczas wakacji, ponieważ jest gorąco, grzeje nam się kark i nie chcemy tego, nie chcemy się jeszcze bardziej pocić, więc warto zabrać ze sobą gumki, e, wsówki i tak dalej, żeby można było ze spokojem zrobić sobie z nich fryzurę. Ewentualnie, tak jak wcześniej powiedziałam, można połączyć dwa w jednym, czyli chustkę na głowę, e, która może być albo nakryciem głowy, albo na przykład właśnie jakimś fajnym akcesorium do włosów i wtedy możemy taką chustką na przykład zrobić sobie kucyka, związać sobie kucyka, czy na przykład jakiegoś warkocza, czy koka i tak dalej. Na końcu oczywiście gadżet, o którym wcześniej powiedziałam, czyli nakrycie głowy. To jest naprawdę must have, to jest mus. E, mimo że sama tego nie przestrzegam, to naprawdę bardzo Wam polecam, e, ponieważ spalony przedziałek boli okropnie, później ewentualnie mogą się jakieś takie płaty skóry z niego, e, z niego schodzić, więc to nie jest nic przyjemnego. Boli skóra, piecze, czerwony przedziałek, no nic fajnego, więc noście czapki, kapelusze, ewentualnie chusty na głowie. Jeśli chodzi o taką uniwersalną listę kosmetyków do włosów, które warto ze sobą zabrać, niezależnie od tego już teraz e, dokąd jedziemy, czy do hotelu, czy na biwak i tak dalej. Już teraz nie będę dzielić tego, czy właśnie potrzebujemy jakoś więcej kosmetyków, czy mniej. E, po prostu taka uniwersalna lista, z której sobie możecie wykreślić, co tylko chcecie. To przede wszystkim na pierwszym miejscu oczywiście umieściłabym szampon, ewentualnie maskę myjącą. I chyba nie muszę tłumaczyć dlaczego, chyba wszyscy po prostu lubimy mieć czystą skórę głowy, więc przejdziemy od razu dalej. Kolejna rzecz to odżywki z każdej kategorii równowagi P E H, czyli proteiny, emolienty i humektanty.
Ja na wyjazd, jeśli bym na przykład jechała w jakieś ciepłe kraje, brałabym na pewno emolientową odżywkę i raczej z silikonami, żeby te włosy dociążyć i ewentualnie zabezpieczyć przed słoną wodą, i odżywkę proteinową, ponieważ humektantów w ogóle nie lubię. Generalnie się z humektantami nie lubię, a przy słońcu, przy upale, przy wilgoci jakiejś większej, te humektanty spowodowałyby jeszcze u mnie większy puch, więc raczej humektantów bym nie brała. Ewentualnie na przykład, jeśli nie chcecie brać zbyt dużo kosmetyków, możecie wziąć jedną bazową maskę, na przykład silikonową, ewentualnie jakąś tam zwykłą emolientową odżywkę czy maskę i do niej dokładać półprodukty, które ewentualnie byście dostali tam gdzieś na miejscu, na przykład żółtko jajka, które posłużyłoby Wam jako proteiny, czy aloes, który i tak warto wziąć na przykład na skórę głowy, jeśli e, zdarzy Wam się przypadek, że spalicie sobie skórę głowy albo na przykład jakąś część inną ciała, to warto zawsze mieć ze sobą aloes, ewentualnie pantenol, które Wam to złagodzą i przy okazji są humektantowym dodatkiem do Waszej maski. Kolejny punkt to stylizator i to jest już kosmetyk, który można raczej pominąć i to jest już taka ewentualność. E, jeśli na przykład wyjeżdżacie w jakieś miejsce, gdzie wiecie, że nie będziecie mieć cały czas rozpuszczonych włosów, gdzie chcecie je związywać i nie chcecie się nimi przejmować, to raczej niepotrzebny on jest Wam. Ewentualnie jeśli chcecie mieć pewność, że Wasze włosy będą pięknie wyglądały, będą pięknie skręcone równomiernie, e, to polecam wziąć ze sobą stylizator, przelać go do jakiegoś mniejszego pojemniczka i się cieszyć pięknym efektem na włosach. Kolejna bardzo, bardzo, bardzo ważna rzecz, o której często zapominamy, to serum silikonowe albo olejek na końcówki i to jest naprawdę mega ważne, ponieważ warto mieć na uwadze Wasze końcówki, to, że będą się niszczyć przez słoną wodę, przez upały, przez jakieś mechaniczne uszkodzenia typu gumki, kołdry i tak dalej, więc naprawdę warto mieć to na uwadze i zabezpieczać włosy za każdym razem. Jeszcze w bonusie dodam odpowiedź na pytanie, co robić z włosami podczas kąpieli w słonej wodzie, ponieważ naprawdę bardzo często teraz mnie o to pytacie, ponieważ jest sezon letni, sezon wakacyjny, więc jak najbardziej to rozumiem. Więc to, co ja bym zrobiła, to z pewnością na początku zmoczyłabym włosy słodką wodą, zwykłą wodą, nie chlorowaną, nie słoną, tylko zwykłą wodą. Następnie albo je naolejowała, albo nałożyła jakąś maskę z silikonami, która by mocniej zabezpieczyła włosy przed ewentualnym kontaktem ze słoną wodą. Jeśli chodzi o wodę chlorowaną, to tutaj macie odnośnik na górze, jest film o tym, co zrobić z włosami podczas kąpieli w basenie. No i tak to już wszystkie moje wskazówki. To nie było nic odkrywczego, ale mam nadzieję, że jakoś Wam pomogłam, chociaż jednej osobie. Pamiętajcie o nakryciu głowy, spalony przedziałek boli. <laughs> Więc warto mieć pantenol, aloes i oczywiście nakrycie głowy, chustka, czapka czy jakiś kapelusz. Do tego coś do mycia włosów, szczotka, jakieś gumki, coś do związywania włosów i coś na końcówki. A jeśli chodzi o odżywki, o stylizatory, to już jest to kwestia indywidualna, czy chcecie się w to bawić, czy po prostu nie macie na to czasu, nie macie na to ochoty i chcecie po prostu odpoczywać. Napiszcie mi koniecznie na dole, dokąd się w tym roku wybieracie, czy w ogóle gdzieś się wybieracie i jak planujecie swoje pakowanie, jeśli chodzi o kosmetyki do włosów. Zapraszam oczywiście na Instagrama oraz Facebooka Zakręcovnia. Życzę Wam udanego odpoczynku, trzymajcie się, pięknego dnia, słonecznego i na razie, pa pa!